Jest czwartek, godzina dziewiętnasta, a skoro tak, to pora na Kulisy Kultury. A ze mną w studio Krystian Herncisz, Jacek Rutkowski, instruktorzy Miejskiego Domu Kultury. Słuchajcie, proszę przedstawcie się, powiedzcie, jakie zajęcia prowadzicie, komu są dedykowane. Krystian.
Ja nazywam się Krystian Herncisz. Zajęcia dedykowane są dla... Prowadzę zajęcia fotograficzne, które dedykowane są dla osób zainteresowanych fotografią, ale tak na dobrą sprawę fotografia jest tak szerokim tematem, że praktycznie każdy w swoim życiu, robiąc zdjęcia, no w jakimś sensie wiąże się z tą fotografią, zatem adresowane są dla wszystkich.
Jasne, ale podziału na grupy jako takiego wiekowe?
Jeśli chodzi o zajęcia tutaj w Domu Kultury, to podziału na grupy wiekowe nie ma, ze względu na to, że to nie jest też tak bardzo liczna grupa, a przede wszystkim tu nie chodzi o dzielenie tak na dobrą sprawę na młodszych, starszych, bo łączy nas jedna pasja, jedno hobby, czyli tak na dobrą sprawę ci młodsi swoją kreatywnością, pomysłami wspierają starszych, a ci starsi z kolei doświadczeniem młodszych.
Tak. Jasne, Jacek.
Ja nazywam się Jacek Rutkowski, prowadzę zajęcia z gitary dla młodzieży i dzieci w młodszym wieku. Są to zajęcia dedykowane dla każdego, kto chce rozpocząć swoją przygodę z gitarą, z zrozumieniem muzyki i z dobrą zabawą razem w grupie.
Jasne, ty masz podział na grupy.
Mam podział na grupę młodzieżową i dziecięcą i w każdej grupie jest kilka osobników.
Jasne. Słuchajcie, pracujecie w Domu Kultury już jakiś czas. Powiedzcie, jak się zaczęła wasza przygoda z Miejskim Domem Kultury, Krystian.
Ja tak próbuję sobie przypomnieć, ale z tego co pamiętam, to był po prostu telefon, który odebrałem. No i dostałem propozycję prowadzenia tych zajęć, zajęć fotograficznych tutaj w Domu Kultury.
Mhm.
O ile dobrze pamiętam, zadzwonił wtedy pan dyrektor z taką propozycją. Myślę, że no, to jest właśnie początek e, tych zajęć tutaj. Bardzo cieszę się i, i no, wspaniale mogę powiedzieć, że, że, że ta praca, współpraca się rozpoczęła. E, To teraz to jest chyba trzeci rok e, prowadzenia zajęć, choć e, trudno mówić tu o trzecim roku, tak, bo te czasy są takie dziwne, że, że, że po wakacjach jakby e, trochę inaczej to wygląda.
Jasne. Jacek, ty chyba pracujesz troszkę krócej w Domu Kultury.
Ja pracuję dwa i pół roku będzie, zaczynaliśmy dwa lata temu, też tak, trzy lata temu by było.
To niewiele krócej.
Zacząłem pracę w Miejskim Domu Kultury, bo dostałem informację, że szukają nauczyciela do gry na gitarze na, w, w grupach właśnie dziecięcych i młodzieżowych.
Poszedłem na rozmowę, porozmawiałem i zacząłem współpracę z Miejskim Domem Kultury.
To prawdopodobnie w tym samym czasie zaczęliśmy, więc no.
Jasne. No właśnie chciałem powiedzieć, że niewielka, niewielka jest różnica. Słuchajcie, wasze zajęcia, zarówno fotografia, jak i gitara, wymagają takiej, powiedzmy sobie, specjalistycznej wiedzy. Czy wasze zajęcia, te, które prowadzicie, są związane z waszym wykształceniem, czy jest to jakby poboczna, poboczna zupełnie działalność, Jacku?
I tak i nie, bo ja uczyłem się w szkole Komedzie w Warszawie, ale wcześniej grałem sam, sam się uczyłem y, z różnych źródeł, więc można powiedzieć, że jest to trochę połączone, ale jakby to jest taką wypadkową tych dwóch, y, tych dwóch właśnie czynników.
Mhm.
Y, uczyłem się wcześniej sam, potem uczyłem się w szkole muzycznej, y, potem uczyłem dzieci w szkołach podstawowych i tak z- rozpocząłem właśnie współpracę.
Mhm. Natomiast studiów nie, nie, jakby nie, nie.
Obecnie nie.
U mnie ścieżka edukacyjna była trochę zawiła, ale to może i dobrze. Pierwszy taki związek z fotografią, jeśli chodzi o, o, o zgodny z wykształceniem, to po liceum zrobiłem takie studium sztuki wizualnej i techniki teatralnej, filmowej i telewizyjnej. Tam realizowałem dyplom na kierunku właśnie fotografii, przy czym jako pracę i tak robiłem film dyplomowy.
Mhm.
Natomiast zawsze ta fotografia gdzieś w moim życiu była. Była pasją, hobby, zainteresowaniem, które na swój sposób rozwijałem tak swoją drogą, jak i też drogą edukacyjną. Później zrobiłem studia zupełnie na innym kierunku, później jeszcze na innym kierunku. No i takie studia podyplomowe, grafika komputerowa w Polsko-Japońskiej Akademii Technik Komputerowych. Tam również ta fotografia się pojawiła, więc mogłem powrócić jakby e, troszeczkę z innym spojrzeniem, bo kiedy na początku się uczyłem, to fotografii analogowej, zatem to zupełnie inne czasy.
Jasne.
Teraz no, mamy fotografię cyfrową, obróbkę tej fotografii.
Słuchajcie, wasze zajęcia dedykowane są y, osobom w różnym wieku. Y, zdradźcie, czy wolicie pracować z młodszymi czy starszymi, Jacek?
Ja lubię pracować z obiema grupami, jednak myślę, że mm, starsi może trochę szybciej łapią i łatwiej jest wytłumaczyć niektóre rzeczy, mają też może więcej cierpliwości do, do tego, bo no, w nauce instrumentu potrzebne jest to, żeby mm, być po prostu, mieć te chęci i realizować codziennie jakieś tam ćwiczenia e, odnośnie gitary.
Mhm.
Więc stwierdziłbym jednak, że bardziej trochę ta starsza grupa łatwiej mi się prowadzi, ale też lubię pracę z młodszymi.
Jasne. Krystian.
Znaczy właściwie tu na to pytanie bym odpowiedział w ten sposób. Nie dzieliłbym tych uczestników na, na, na wiek, bo tak na dobrą sprawę bardziej bym patrzył na ich kreatywność, bo względ wieku tu No może tak, bo można byłoby powiedzieć, że, że, że dzieci i, i, i tych młodszych należy jakoś tam ukierunkować, ale czasem to, to, to wręcz odwrotnie działa. Bo oni mają taką kreatywność, taką pomysłowość, wystarczy dać temat i nagle właściwie to mogę poczuć się niepotrzebny, bo widzę, że, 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 że zaczyna się zabawa i jeśli jest ta zabawa, to o to przecież chodzi, bo jest to zabawa połączona z pasją i hobby.
Mhm.
Natomiast u dorosłych, jeśli dorosły jest na zasadzie takiej, że przyjdzie do Domu Kultury jak do szkoły i spodziewa się wykładu, no to ten wykład też może być, ale to, to nie o to chodzi.
No tak.
Chodzi o to, żeby Dom Kultury to nie, nie, to nie placówka szkolna, tak, że będą wykłady, że są zadania, tylko to jest połączenie jakby rozwijania pasji, zainteresowania z zabawą i edukacją.
Mhm.
No bo wiadomo, teoria musi być, ale ta teoria nie może tu zdominować praktyki.
Jasne.
Zatem zależy od osobowości. Czasem dorośli e, mają właśnie takie podejście, że bardziej na zasadzie chciałbym się nauczyć, jak obsłużyć aparat, e, i, i z takim celem przychodzą. A tak, a właśnie instrukcja obsługi, a, a to nie o to chodzi w zajęciach, tylko bardziej chodzi o, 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 o tworzenie sztuki, czyli ta kreatywność jest bardzo ważna i teraz ona jest róż, różnie rozwinięta.
Instrukcja obsługi troszkę.
Dzieci potrafią być bardzo pomysłowe, kreatywne i, i, i ta praca wtedy inaczej wygląda. Dorośli też potrafią bardzo fajnie się tym bawić i zaangażować w to, natomiast zależy, z jakimi oczekiwaniami przychodzą na zajęcia, więc ciężko mi odpowiedzieć, z którą grupą fajnie się pracuje.
Mhm.
Z wszystkimi.
Jasne. Chciałbym was zapytać o to, jak wygląda wasz sposób przygotowywania się do zajęć. To znaczy, czy macie jakiś program, powiedzmy, no w przypadku muzyki wiemy, w szkołach muzycznych jest program nauczania, czy też podchodzicie do swoich zajęć spontanicznie i po prostu reagujecie na to, co się w danej chwili dzieje w grupie? Jacek, jak to jest u ciebie?
To znaczy, ja staram się iść według jakiegoś tam mojego programu, ale wiadomo, robię często tak, że może my na przykład uczymy się piosenek, które dzieci same chcą się nauczyć. W sensie ktoś daje pomysł na następne zajęcia, ja go opracowuję i razem po prostu ćwiczymy melodię czy grę akordową danej piosenki, więc jest to trochę tak, że trochę ja daję pomysłów i wiadomo, które należy tam zrealizować, żeby zrozumieć grę na gitarze i jakby w ogólnym tego słowa znaczeniu, ale też poprzez taką grę piosenek po prostu, które dzieci chcą grać, bo są to ich ulubione utwory.
Mhm. Jasne. Mhm. Jasne. Krystian, u ciebie prawdopodobnie jest troszkę trudniej ze względu na tą y, zmieszaną grupę, tak, wiekową.
No i też różne oczekiwania, natomiast przede wszystkim no na pewno nie mogę przyjechać na zajęcia tak od, bez, bez żadnego przygotowania. Zatem ta praca, jeśli chodzi o zajęcia, to nie jest tylko te powiedzmy dziewięćdziesiąt minut jakichś tam warsztatów i spotkania tutaj. Natomiast gdzieś po drodze, może być, że to jest po drodze w samochodzie, przychodzi pomysł, ale wtedy trzeba mieć ze sobą odpowiedni sprzęt, bo czasem będzie pomysł, dobra, zrobimy coś, nie wiem, pobawimy się światłem, bo fotografia to w ogóle zabawa światłem. Pobawimy się światłem, no ale tak, no nie mam odpowiednich lamp, albo, albo nie mam dymiarki, czy tam czegoś, co by mogło się przydać, albo lasera, albo tego, czy tamtego.
Zatem jak, jak, jakiś ten pomysł wcześniej musi, musi powstać. Natomiast jest to na zasadzie takiej, że na przykład pracujemy z portretem, jest osoba, która nam e, będzie pozować lub też sami sobie pozujemy, wtedy możemy zrozumieć, co tak naprawdę czuje ta osoba, której my robimy zdjęcia, bo jeżeli my robimy tylko zdjęcia, a nie poznamy tej drugiej strony, tak jak ja dzisiaj e, czuję się tutaj e, od drugiej strony kamery trochę nieswojo, bo zawsze stoję po, po tamtej stronie kamery, zatem, zatem to nie jest to, w czym się czuję dobrze, czyli występowanie przed kamerą nie jest moją codziennością, natomiast e, a propos fotografii i połączenia mm, z hobby i pasją, no to przede wszystkim w moim życiu to jest film i filmowanie.
Jasne.
Pracowałem pięć lat w telewizji, tam e, jakby pierwsze szlify e, takie, takie pracy operatorskie zdobywałem. I, no i to wszystko się jakoś ze sobą wiąże, tak? Jeżeli robimy to, co lubimy, no to wtedy nigdy nie pracujemy. Zatem ja nie pracuję, mógłbym powiedzieć. A co do, wracając do pytania, to to przygotowanie, jakiś pomysł musi być i pomysł to jest najważniejsza rzecz, a druga rzecz, no to, to jeżeli mamy pomysł na zajęcia, to po prostu sprzętowo się przygotować.
Mhm.
Natomiast wystarczy mieć jeden pomysł, a później jest synergia umysłów, czyli, czyli właśnie ta, ta kreatywność uczestników, że a to zróbmy jeszcze tak, a to jeszcze inaczej, nie? I I wtedy to już się samo naprowadza, czyli to nie jest takie typowo, że musi być plan prowadzenia zajęć.
Jasne. E, powiedziałeś, że pracowałeś e, w telewizji, więc chcę was zapytać o to, czym zajmujecie się zawodowo oprócz pracy w Domu Kultury. Jacek, jak to jest u ciebie?
Ja pracuję w firmie znajomego. Nie jest to może nic bardzo ciekawego, ale mm, rozwijam się tam. Yy, a niestety troszkę mi pokrzyżował plany COVID, bo pracowałem z siostrą, dużo graliśmy razem w duecie, po restauracjach, po różnych eventach. Yy, uczę też prywatnie gry na gitarze, więc tak mniej więcej to jest trochę takie na razie połączone. Chciałbym bardziej na pewno pójść w stronę muzyki, żeby z tego jakoś sobie tylko, że tak powiem, żyć, ale, ale no na razie jest to trochę takie połączone.
Mhm. Żyć. Jest co jest. Krystian, jak jest z tobą?
No mi to trochę czasu w życiu brakuje, doba ma dwadzieścia cztery godziny. Przed nagraniem rozmawialiśmy o długości snu, no i właściwie to by tak się przydało ten sen skracać, skracać i, i oddać się pracy. No tylko, że nie samą pracą człowiek żyje. Natomiast tak zawodowo, no to pracuję na co dzień jako nauczyciel, uczę w Otwockim Technikum, uczę też w policealnej takiej szkole medycznej w Otwocku. Przy, przy czym prowadzę również działalność gospodarczą, natomiast ta wiąże się z kierunkiem prowadzenia zajęć. Tutaj jest to działalność gospodarcza związana z realizacją nagrań, filmów dokumentalnych i reporterskich, no ale oczywiście też tam jest fotografia, tak więc, tak więc to wszystko ze sobą się wiąże.
Wiąże.
Jacek, wspomniałeś o, o kowidzie, to pytanie praktycznie pojawia się w każdym naszym programie. Jak pandemia wpłynęła na wasze życie zawodowe i prywatne, Jacku? Już wiemy, że...
No niestety u mnie wpłynęła mm, trochę, to znaczy źle, bo po prostu no niestety nie ma żadnych eventów ani mm, możliwości wystąpienia w restauracjach, bo tak wygląda granie w duecie często. Jeżeli chodzi o uczniów, wydaje mi się, że nie wpłynęło to na, nawet na to, bo, bo myślę, że mam nawet więcej uczniów niż miałem, kiedy nie było, nie było tego, tych, te, tej pandemii, ale na pewno na, ze względu na granie to, to tak, to z, praktycznie nie ma teraz nic.
Mhm. Zgadza się.
E, Na mnie samo słowo źle działa trochę, ale co zrobić?
Krystian?
No, e, znajdujemy się wszyscy w tym samym czasie, w tej samej rzeczywistości żyjemy. Jest to dosyć abstrakcyjna rzeczywistość, jeśli byśmy się tak cofnęli rok do tyłu, no bo nikt z nas by nie uwierzył w to, że nagle będziemy musieli, no nie wiem, z takimi ograniczeniami się zmierzyć.
To, to prawda.
E, nie chciałbym <laughs> żadnych jakichś spekulować swoich poglądów i tak dalej, bo, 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 bo tu mam niezłą fantazję. E, nie o to chodzi. Natomiast e, przede wszystkim jak się w tym e, ja odnajduję, tudzież jak widzę jak inni, no myślę, że, że, że trzeba się pogodzić z tym, co nam dzień codzienny daje i, i nie dajmy się zwariować. Po prostu musimy robić to, co możemy, w miarę możliwości, jakie te możliwości mamy. No nawet tu zajęcia, prowadzenie tych zajęć online, myślę, że są dosyć w czasie, kiedy, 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 kiedy jest, nie wiem, Dom Kultury nieczynny, nie ma możliwości gromadzenia się i tak dalej. No jest to dla wszystkich trudne. To jest tak trudne dla instruktorów, jak i dla uczestników zajęć.
Zgadza się.
Zatem odnalezienie się w tej rzeczywistości nie jest łatwe, ale musimy być optymistami.
Jasne, trzeba dodać też, że nie wszystkie zajęcia po prostu da się przenieść w sferę online, bo niektóre po prostu wymagają kontaktu osobistego. Powiedzcie, czy macie jakieś zainteresowania pozazawodowe? Jakie lubicie książki, jakie filmy, jakiej słuchacie muzyki, czy w ogóle macie czas na jakieś zainteresowania pozazawodowe, Jacek?
Moimi głównymi zainteresowaniami są y, trekking, czyli chodzenie po górach. Bardzo lubię wyjeżdżać raz na jakiś czas w góry, y, tam pomyśleć sobie sam ze sobą, po prostu poprzebywać z naturą. Lubię też grać w piłkę nożną, ale obecnie nie mam za bardzo na to takich możliwości i też czasowo. Y, ale tak, jakie muzyki słucham? Słucham wszystkiego praktycznie, y, może poza muzyką elektroniczną, bo raczej nie, nie ciekawi mnie ten kierunek muzyczny. A jeśli chodzi o książki, to lubię powieści.
Ale też głównie gram na gitarze, więc nie ma tak czasu na to wszystko, żeby y, robić ile by się chciało.
No tak, muzyk musi ćwiczyć.
No dokładnie.
Krystiana.
No, ja to tak jak wspomniałem wcześniej, brakuje mi czasu na wszystko, co bym chciał, tak? Ponieważ każda jakaś aktywność wymaga naszego zaangażowania i czasu. Natomiast tak jak tu kolega wspomniał, to ja również po górach chodzę.
No, no to fajnie.
E, kocham góry, tam się czuję zupełnie inaczej niż w takiej tej codzienności. To jest fajne oderwanie od, od, od takiego zgiełku, natłoku tego, co, z czym na co dzień e, mamy do czynienia, tak? Czyli, czyli przy pracy zawodowej, przy różnych obowiązkach. Tam można znaleźć taką chwilę wytchnienia. Z punktu widzenia fotograficznego góry są o tyle niezwykłe, że to zawsze właśnie porównuję to na zajęciach, bo fotografia to nie, nie, nie tylko jest jakaś technika fotografii, to jest sposób patrzenia przede wszystkim. I w górach jest tak, że wystarczy zrobić krok, dwa dalej, jestem wyżej lub niżej i wszystko względem siebie się zaczyna zmieniać, wszystko zaczyna wyglądać inaczej. Nad morzem, kiedy jestem, no to robię krok, dwa i się zastanawiam właściwie, czy teraz też jest sens zrobić zdjęcie, bo zrobione w tym momencie zdjęcie jest właściwie takie samo jak to przed chwilą. Mhm. Natomiast jak mogę tylko jeszcze jedną rzecz dodać, właściwie może nie tyle co związana z pytaniem, ale, ale z filozofią pewną fotografii. Nieraz zastanawiam się, po co my robimy zdjęcia. Bo warto sobie dać odpowiedź na, na to pytanie, bo wszyscy robimy fotografię. Nie spotkałem jeszcze w życiu nikogo, kto by powiedział, że nigdy w życiu nie zrobił ani jednego zdjęcia. Mhm. Wszyscy robią zdjęcia, tylko teraz pytanie, po co my je robimy? Bo jeżeli jesteśmy w tak pięknym miejscu jak góry i zaczniemy po prostu e, robić tysiące zdjęć, to po pierwsze nie starczy nam życia na to, żeby tych wszystkich zdjęć później obejrzeć, a po drugie zatracamy tą możliwość bycia w tych górach, przeżyć e, ten moment przez to, że skupiamy się na ustawieniu, na kadrowaniu i tak właściwie myślimy tylko o tym, żeby robić zdjęcia, zdjęcia, a nie, a nie przeżywamy tego, że jesteśmy w tym momencie w jakimś wyjątkowym, szczególnym miejscu. I to samo jest, nie wiem, podczas wydarzeń kulturalnych, jeżeli jest, coś się dzieje, tak, i ktoś się skupia na, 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 na tej fotografii, to tak na dobrą sprawę spłyca zarazem przeżywanie tego, co jeśli w wydarzeniu kulturalnym artyści chcą nam przedstawić.
Mhm.
Co do ilości zainteresowań dużo tego, ale tak nawiążę tutaj góry jak najbardziej.
Y, Kochani, ostatnie pytanie, właściwie ostatnia prośba. Y, Chciałbym, żebyście skierowali kilka słów do swoich podopiecznych, do uczestników waszych zajęć. Krótki przekaz. Jacek.
Dużo ćwiczcie, yy, Ale tak, żeby wam się to podobało, róbcie rzeczy, możecie robić rzeczy poza też y, zajęciami. Ćwiczcie to, co lubicie przede wszystkim. To myślę, że jest dobry przekaz i, i spędzajcie przy tym dobry czas.
Krystian.
Co ja mogę powiedzieć? Przede wszystkim nie martwcie się. Ja jako instruktor tęsknię za grupą, za liczną grupą fotograficzną. Zachęcam do tego, żeby, żeby te zdjęcia zawsze nam gdzieś ten aparat towarzyszył i, i, i żebyśmy realizowali, ale to żebyśmy nie, nie zatracili się, w, nie zwariowali w tej fotografii, jak i nie zwariowali w sytuacji tej pandemii. Mam nadzieję, że, że, że niebawem będziemy mogli się spotkać podczas normalnych spotkań, podczas zajęć, gdzie możemy bawić się w tą fotografią, co sprawia nam przyjemność i gdzieś tam doskonalimy swój warsztat. Nie dajmy się zwariować, bądźmy optymistami i spotkajmy się jak najszybciej.
Bardzo Wam dziękuję za przyjęcie zaproszenia do studia, za to, że zechcieliście się troszkę podzielić, no, także swoją prywatnością. Wam dziękuję za uwagę i zapraszam na wykład Uniwersytetu Trzeciego Wieku, który będzie miał miejsce dwudziestego trzeciego stycznia o godzinie piętnastej na kanale YouTube Miejskiego Domu Kultury, a także na dyskusyjny klub filmowy, który będzie trzydziestego stycznia o godzinie siedemnastej, a poprowadzi go jak zawsze Ajka Tarasow. Bardzo dziękuję i zapraszam na kolejne programy.